Cześć, nazywam się Natasza Urbanowicz, jestem futsalistką Uniwersytetu Gdańskiego, AZS UG Futsal Ladies. Reprezentuję Uniwersytet Gdański od lat już 7, więc to jest spory kawałek czasu. Reprezentuję również pod egidą Uniwersytetu Gdańskiego naszą ekipę w Ekstraklasie Futsalu Kobiet. Od dziecka zawsze grałam w piłkę nożną z chłopakami na podwórku. Mieliśmy bardzo brzydkie podwórko, <laughs> zabetonowane i jedyną rzecz, którą mogliśmy tam robić, to grać w piłkę. Miałam kolegów, głównie chłopaków, więc tylko i wyłącznie ten sport wchodził w grę. Ale pochodzę z małej miejscowości, gdzie niestety piłka nożna kobiet w ogóle jakby jako sport nie była znana. Zaczęłam w gimnazjum pływać, otworzyli u nas w mojej małej miejscowości pływalnię, więc zajęłam się pływaniem. Następnie w czasach licealnych zaczęłam grać w siatkówkę. Byłam siatkarką, mimo że mam 1,65 m wzrostu. I przyszłam na studia w 2012 roku. Okazało się, że nie trzeba chodzić na WF, jeżeli się uczestniczy w jakiejś sekcji. Przeczytałam to gdzieś w internecie, czy mignęło mi na jakiejś stronie internetowej. Okazało się, że jest futsal, futsal to piłka nożna, więc zawsze to było powiązane z czymś, co wcześniej robiłam i co lubiłam robić. No i tak się zaczęło, reszta to już historia. W samym sobie futsalu, jeżeli chodzi o Polskę, no to jesteśmy na poziomie raczkującym. Miałam przyjemność brać udział w zawodach za granicą, czy to w Czechach, czy w Hiszpanii. Miałyśmy styczność z zawodniczkami z Hiszpanii, z Włoch, z Rosji, z Holandii i widziałyśmy tak naprawdę, gdzie jest ten poziom, więc uważam, że jesteśmy daleko w tyle. Jeżeli od czegoś nie zaczniemy, no to nic nie osiągniemy, tak? To jest tak jak budowanie dużej, dobrze prosperującej firmy. Jeżeli w to nie włożymy jakiejś energii, jeżeli nie włożymy w tego siebie, pasji, zaangażowania, uważam, że nic z tego nie będzie, więc na dobry początek wygląda to całkiem nieźle. Mamy ligę, PZPN gdzieś tam nas widzi, czy chce, czy nie chce, musi nas widzieć. Więc jesteśmy. Fajnie, że ten sport jest zakorzeniony mocno akademicko. Futsal wywodzi się, ma takie korzenie akademickie mocno, zwłaszcza kobiecy. Będziemy skłaniać się ku reformom, mam nadzieję. Liga robi się coraz silniejsza. Liczę na miks i fuzję południa z północą w końcu. No zobaczymy, zobaczymy. Są głosy, mamy silne postacie związane z futsalem, Tomasz Aftański chociażby, który gdzieś tam ma duży głos i duże poparcie, jeżeli chodzi o ligę i działaczy, więc liczymy na to, że gdzieś tam ta reprezentacja będzie się rozwijać. Fajne jest to, że futsal jest takim sportem, który jeszcze raczkuje też w samej Europie, nie jest tak mocno popularny, jest popularny w krajach południowych, ale tutaj w tej Europie Środkowej niekoniecznie. Jest jeszcze duże pole manewru do osiągania sukcesu. Mnóstwo drużyn ma, pierwsze litery ich drużyn zaczynają się od AZS, więc to jest fajne i to jest na pewno silny wyznacznik tego, że nasz AZS jest jakby wiodącą organizacją, która będzie trzymać ten sport, zwłaszcza futsal. Tak jak wcześniej wspomniałam, ma on silne korzenie akademickie, więc tutaj poparcie AZS-u jak najbardziej Jak najbardziej jest na plus. Na pewno kocham ten sport, to jest moja ogromna pasja. Jestem mocno zaangażowana w budowanie przede wszystkim tej drużyny. Pamiętam, jak zaczynaliśmy 7 lat temu, biegałam po boisku, odgarniałam włosy, bo jeszcze nikt nie potrafi się nawet dobrze uczesać na taki mecz, więc to jest zabawne, jaką drogę przeszliśmy. 2013 rok, moje pierwsze ampy. Finały były w Szczecinie i to był nasz pierwszy awans do finałów, więc widziałam pierwszy raz w życiu, to był w ogóle pierwszy rok studiów, poznaje się nowych ludzi, jest w ogóle wieczna impreza i okazuje się, że jeszcze są akademickie Mistrzostwa Polski w takim fantastycznym sporcie, który uwielbiasz i mówisz wow, to jest super. To były moje pierwsze ampy. Później 2018 rok, gdzie zdobyłyśmy pierwszy medal w generalce, to był brąz. No i to było niesamowite doświadczenie. Jestem straszną beksą i pamiętam, że zdobyliśmy ten medal. Wszystkie płakałyśmy w szatni, się śmiałyśmy, się cieszyłyśmy. I to właśnie nam pokazało, jak dużą pracę włożyłyśmy w przeciągu tych lat i to było niesamowite. Ostatnie ampy, też powtórzyłyśmy sukces 2018 roku i fajnie, fajnie wrócić z medalami, z pucharem na szyi, to jest coś niesamowitego. Zawsze mówimy, że Akademickie Mistrzostwa Polski to święto, jedziemy. No i co, to są 3 dni ciężkiej, ciężkiej walki tak naprawdę. To jest strasznie wycieńczające. Wbrew pozorom mówimy o tym, że to jest nasza pasja, że się tym bawimy, że jest super atmosfera i tak rzeczywiście jest, ale po 3 dniach turnieju ja potrzebuję tygodnia urlopu, żeby odpocząć. To jest atmosfera na tych zawodach jest fantastyczna, ale też poziom tych zawodów na przestrzeni lat tak wzrósł niesamowicie, że naprawdę trzeba włożyć mnóstwo pracy, mnóstwo wysiłku, żeby znaleźć się gdzieś tam na szczycie. I to jest fajna, fajna okazja, żeby poznać innych ludzi i zobaczyć swoich znajomych tak naprawdę, bo w tym środowisku jednak się znamy, jednak ten temat się mieli gdzieś tam i na Facebooku, czy na innych portalach i wiemy, że się znamy, że się kojarzymy i fajnie zobaczyć te twarze. Jeżeli chodzi o samą organizację, myślę, że z roku na rok to wygląda coraz lepiej, więc myślę, że za jakieś 5 lat mogę spokojnie spodziewać się spa, własnego masażysty i wanny, więc będzie super, na to liczę. Ja nie potrafię sobie wyobrazić na chwilę obecną innego życia. Każdy prowadzi jakieś swoje, wiadomo, każdy pracuje tam, nie wiem, 8, 16, wraca do domu, ogląda telewizję, ogląda Netflixa. Ja nie mam takiego życia. Moje życie polega na tym, że ja wstaję rano, idę do pracy, później wracam, szybko jem obiad, idę na trening, później mam jakąś regenerację, później wracam, wtedy oglądam Netflixa i wtedy idę spać i zaczyna się kolejny dzień. Ja swój urlop na przykład wykorzystuję na wyjazdy na zawody, więc to jest ta też różnica. Fajne jest to, że Uniwersytet Gdański wspiera takie inicjatywy. Wiem, że jeszcze jak byłam na zarządzaniu i miałam ostatni rok, to była magisterka, gdzieś tam cisnęli nas, żebyśmy skończyli ten materiał w końcu i oddali prace magisterskie.
To wiem, że miałam duże wsparcie ze strony wykładowców, mówiłam, jaka jest sytuacja, mówiłam, że wyjeżdżam na zawody, reprezentuję nasz uniwersytet i dostawałam pozwolenie, że mogę jechać, że na pewno nadrobię ten materiał, że niczego nie stracę, więc w tych kwestiach jakby nie czuję, że zostałam w jakiś sposób pominięta, że mam jakieś braki. Na pewno mnóstwo osób pomogło mi w tym, żebym mogła to poskładać w jedną całość i żeby to się działo. Na chwilę obecną na pewno nie jest znane hasło nikomu, że dziewczynki trenują futsal, zazwyczaj jest to piłka nożna. Więc my chcemy gdzieś to zakorzenić w tej świadomości rodziców przede wszystkim, że futsal to jest też fajna zabawa. I dzieci tak naprawdę grają w futsal, tylko tak naprawdę o tym nie wiedzą, bo w przypadku różnych akademii wszystkie dzieci, które w zimę gdzieś tam schodzą z boisk, bo jest zimno, grają na hali, więc wtedy uprawiają ten futsal, tylko nie używa się nigdy tej nazwy, więc chcemy tą nazwę zakorzenić gdzieś. Chcemy pokazać, że ta gra jest fajna, że jest fajnym odpowiednikiem i fajną alternatywą dla piłki nożnej, która w Polsce się rozwija jako dyscyplina kobieca i wiem, że ma wsparcie UEFA w tym, więc myślę, że za 5 lat spokojnie będziemy wymieniać nazwiska, oprócz Lewandowskiego będziemy też wymieniać nazwiska Ewy Pajor, Kasi Kiedrzynek i nowych zawodniczek, które pojawią się gdzieś tam na mapie piłkarstwa kobiecego i obok tego będziemy też wymieniać nazwiska najlepszych futsalistek w Polsce i tego sobie życzę i naszej dyscyplinie i będę do tego dążyć, żeby gdzieś tam ten futsal był tym sportem, który znamy i kochamy.